Okej, przeczytajmy sobie oba twoje komentarze. Jednak klątwa to energia. To wibracje, mam ciężko przeczytać mi to będzie. Bardzo niskie, jak się przerabia emocje, traumy oraz założenia, to się zmienia te wibracje. Dodatkowo, skoro wszystko w naszej rzeczywistości jest odbiciem naszych założeń, to czy ta klątwa nie powinna po prostu przestać działać, jeśli stworzyłoby się założenie, że nie działa oraz by się rozwijało duchowo, zmieniło wibracje. I teraz pierwsza część um, Twoich komentarzy. Jednak klątwa to energia, to wibracje i to bardzo niskie. Bardzo duży błąd. Klątwy rzuca się w spokoju. Um, jak się przerabia emocje, traumy oraz zmienia z, oraz założenia, to się zmienia te wibracje. Ajaj, mamy do czynienia z soft witchcraftem. Okej, dobra, idźmy normalnie gadać. Okej, muszę dostosować swój język pod soft witchcraft. I teraz to wszystko, co napisałaś, prawo założenia, yy, praca z traumami, wychodzenie z uwarunkowań społecznych, rodzinnych i tak dalej, twoja energia i twoje wibracje, to jest yy, dział wiedzy tajemnej, ezoteryka. Praca z twoją energią i praca twoją energią to dział ezoteryka. Natomiast kiedy mówimy o protekcji przed klątwami, to musimy iść do innego działu wiedzy tajemnej, mianowicie okultyzm. I teraz, żebyś mnie zrozumiała, um, okultyzm to praca z obcymi energiami, czyli na przykład bóstwa, aniołki, demonki, egregory i inne leśne duchy. I teraz wyobraźmy sobie abstrak- abstrakcyjny scenariusz, ja klątwię ciebie. Mam kult, współpracę z marsowym bóstwem um, Aresem. I teraz jak wygląda twoja protekcja? Ja rzucam na ciebie klątwę. Jak wygląda twoja protekcja? Sorry, Ares, założyłam sobie, że to na mnie nie działa. Przerobiłam traumy, mam wysokie wibracje, moja energia jest super i generalnie rozwijam się duchowo. Założyłam, nie działa. Sorry, bitch, na razie. Tak wygląda protekcja? <laughs> No nie, kochanie. Tak to nie wygląda. Po prostu.
Gdyby tak to miało działać, to ja zakładam, że ty jesteś sklątwiona, a ty zakładasz, że nie jesteś sklątwiona. No i czyje prawo założenia tutaj działa? Uwierz mi, że obcą energię, która otrzymuje lojalność, ofiarę, e, kult, współpracę ma, ta energia ma korzyści. Więc co ją będzie obchodziło twoje prawo założenia? Po prostu. I błagam, wychodźmy z tego soft witchcraftu, bo to jest bardzo duży błąd. Bardzo duży błąd, bo prawo założenia działa na ciebie i jest to dział ezoteryka. Praca z twoją energią, praca twoją energią. Okultyzm to inny dział, klątwy, protekcja i tak dalej to inny dział. Okultyzm inny, baśniowe stwory, duchy, demony, bóstwa, egregory, anioły i inne baśniowe stwory. Trzymaj się, buziak.